Witam was w drugim odcinku z serii Zgadywanie Rang Widzów razem z Wedo. Przypominam, że jeśli chcecie wziąć udział w tej serii, to wystarczy, że klikniecie w link w opisie, na mojego Discorda wejdziecie, tam wyślecie na zgadywanie rang swojego klipa i ukryjecie rangę w spoilerze. To wszystko. Zgadywanie rang jest co niedzielę o godzinie 19:00 na Twitchu. I ważna sprawa, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, widzowie, to umówmy się tak. Zostawcie tutaj 1000 łapek w górę. Ja wiem, że to jest bardzo dużo i nie wiem, czy dacie sobie z tym radę, ale chcę wiedzieć po prostu, czy ta seria wam się podoba, a wiem, że jesteście w stanie to zrobić, więc to będzie taki znak dla mnie, że chcecie kolejny odcinek z tej serii. Ponieważ no to jest dość mocno inne niż takie moje normalne filmy na YouTubie, bo tutaj po prostu jest 20 minut filmu zgadywania rang widzów. Możesz też napisać komentarz i wbijaj na Twitcha, bo streamy są codziennie.
Czekaj, nie ma już codziennie streamów o 17:30. Śledź Discorda albo Instagrama, aby wiedzieć, kiedy jest stream.
Lecimy do filmu, pozdro. Nie no dobra, skip.
<laughs> Gdzie on celuje, no kurwa.
Skipujmy to.
Brąz to jest jakiś, brąz 2. Widzowie, jak wysyłacie, to wysyłajcie jakieś fajne, albo utnijcie, to nawet możecie jakiś montaż zrobić, ale nie takie coś, że minuta i jest początek rundy, jak gościu jeszcze rozstawia swoje utility. Wysyłajcie jakieś dobre, bo inaczej będzie usuwane i nie będziemy takiego czegoś oglądać, bo to jest nonsens, tracimy czas niepotrzebnie. Debile.
Debile.
<laughs>
Broń w lewej ręce, niski FPS klienta. Ładny kill. Okej, drugi. Dobra.
Ole fart. Ole mieli, co jest? Ale ty też masz takie lagi?
Mieli, mieli, miele, miele, miele.
Na tym klipie?
Też. Znaczy ten niski FPS klienta tam pisze, nie? Mi się wydaje, że to nie mamy lagi. Brąz 1, brąz 1.
Kurde, no ja brąz 2 właśnie, ja bym dał brąz 2.
Brąz 1 w piku! I Blitz, Blitz po lewej.
No.
Ile CS-ów ma napisane? O, nawet spoko te heady były.
Trzy heady, czekaj, muszę tego pierwszego zobaczyć. Platyna 2, dobrze przeflikował i nie zreflikował, jakby nie dał celownika za daleko, więc wydaje mi się, że to może być taka platyna 2, platyna 1. Platyna 1 dam.
No to ja bym powiedział Silver 3. No, punkcik dla Folwarra. Jak ten wandal taki mały.
Co on ma tak, ale kurde. Co tam się chłop
<laughs> Co?
Jak się zblokował, widziałeś, lapcio debil.
Nie, czekaj.
Weź od początku. <laughs>
<laughs> Jaki podskok.
No, jak są te TikToki Fortnite'owe takie, gdzie chłopy jakby wiesz, i młotkiem tak w ścianę uderzają, to takie klipy właśnie.
Tak. Ale tego smoka tam mieli w ogóle.
Okej. Bardzo ciężko będzie ocenić tą rangę.
No ja oceniam na 5 na 10.
Co to jest w ogóle za wandal? On tak istnieje? Skąd on kurwa jest?
No, mega dziwny jest, co nie? Nie wiem, co to jest za wandal.
Pierwszy raz go widzę w życiu.
Ja tak samo.
Temu.
Powiedziałbym Silver 3, bo on napisał jedną rangę, wątpię, że w piku napisał.
No, gold 1.
Dobra. No to punkcik dla mnie.
Silver 1.
Nie wiem.
Mocna przesada z tą rozdzielczością.
Co za dźwięki w ogóle, słyszysz jakie przytłumione wszystko?
No, no.
Co ty, gejo, robisz, człowiek?
Co ty gejo robisz?
Co ty, geju, robisz?
Ładnie wrócił się do okna, nie mogli się tego nie spodziewać.
No Bridge się nie spodziewa.
To, że on tak wyciąga kosę i wandala szybko, to tak dużo mówi, że...
No, kurczę.
Ej, klip się uciął przy 1 na 1, to chyba Ejsik był właśnie, ale...
Był, ale nie chciał się chwalić, mimo.
Tak, nie chciał się chwalić, ale chyba był Ejsik. W piku Gold 1 bym powiedział, że miał.
Gold 3, no jednak ma to 4 na 3, może być jakimś graczem CS-a. Powiedziałbym Gold 3, no. Strzelam.
Okej.
Gold 1, trafiłeś idealnie.
Co? Aha, bo ja sprawdziłem obecna. Myślałem, że brąz 2 miał w piku.
No.
O, fajne FPS-y są, tu 60 FPS-ów stałe.
No, widać ładnie. Chłopak ma 144 Hz, szkoda, że gra na wysokich. Dwa heale, okej, mądrze.
A to jest chyba stary klip jakiś, mi się wydaje.
Nie, normalne. Dźwięki Reyny się nie zmieniły przecież.
A nie, nie, nie stary, bo jest ten shield. No dobra, jeden ejsik. Okej.
Zultował. O, na shieldzie zabije chłopa, nice.
Nie wiem, ile dziś klipów ocenimy. No.
Platyna 1, 2, 3, platyna 1, 2, platyna 2.
Diament 1 w piku bym powiedział.
G3. Taka dniówka pewnie, nie?
Ale fajnie się rusza, fajnie się rusza. Ładnie strzela. Spoko, spoko, spoko akcja.
Ja bym powiedział, tak jak kiedyś już to powiedziałem.
Diament 2 w piku bym powiedział.
Ja tak jak kiedyś powiedziałem, to może być gościu, który jak patrzy jak strzela, może mieć albo A3, albo Immortala 1 i gra Swift i szuka dziewczyny. Więc ja bym powiedział jakiś, nie wiem, Ascendant 3.
Pik Imo 3, teraz Ascendant 1. No to nikt nie zgadł.
No.
Przeżyj, przeżyj, kurwa.
Przeżyj, kur...
A nie, Reyna jest teraz szybka, czy teraz jest wolna?
Teraz jest szybka.
A, okej.
Ugraj, ugraj.
O kur...
Ugraj, ugraj. Ale irytujący ziomek, z którym on gra, tyle gada. Czekaj, ja mam...
<laughs> Słyszysz końcówkę?
O, ta. O, mów mi tato.
<laughs> Mów mi tato.
<laughs> Ja bym powiedział Gold 1, no.
Gold 2 bym powiedział.
G3.
Ja jestem najlepszy.
Teraz, no czyli, no ale nie trafiłeś.
Jak to nie?
Bo to jest pik, czyli G3, czyli mam po jednym.
Czekaj, co?
No wtedy było G2, teraz G3, a my strzelamy pik, czyli jego pik to G3.
A, aha. No, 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 no.
Oj. Czy to on widzi coś w ogóle? Ja się czuję tak, jak miał klaustrofobię, kurwa, jak to oglądam, serio.
<laughs> No, trochę tak.
Też tak masz?
Ale to chyba tak na klipie nagrywaniu jest nierozciągnięte.
Możliwe.
Ja bym powiedział Gold 2. Gold 2 w piku.
Ja bym powiedział Platyna 1.
No to punkcik dla ciebie jeden.
Co to są za skiny? Gdzie one były? To była przepustka?
Ja właśnie nie wiem, skąd oni mają takie skiny, nie? Skąd oni biorą te skiny? Ale trap przemyślany.
Okej, dobry trap. A ult?
<laughs>
Poleciał. Ej, ale to jest mądre, to po tym można dużo stwierdzić.
Ale po tym, co teraz było, też można dużo stwierdzić.
No, też prawda.
Full auto śmierci tak zwane.
Okej, tam gościu kucał, tam Mandy, kurwa.
Siema, rzeka Bałtyczna, Krenes.
Oj, te przycelowanie na tego Techo też dużo mówi.
Brąz 1.
No, brąz 3. Brąz 2. No to po punkcie. 1 HP, ej, to fajne. 1.
A on ma taki nick, czy to jest po niemiecku ja? Po prostu.
<laughs> Iś, chyba to po niemiecku ja. Tak, bo jego bumbka się nazywa Massachusetts. Massachusetts. Ale to bardzo mało mówi ten klip akurat, bo tutaj jeden był tyłem, drugi też był tyłem.
Myszka to jest jego. Bardzo mało, bardzo, bardzo mało. No ale po stylu strzelania, po tym, że ma niemiecki, ciekawe, czy jest Niemcem.
Brąz 2.
Mi się wydaje, że jakiś Gold 1 tu będzie.
Pik G3.
No, widać po tym, że on stara się być dobrym graczem, bo ustawia sobie inny język, tak jak robią lepsi gracze. Takie, wiesz, takie no.
No ale to nie daje ci tego, że jesteś lepszy, że ustawiasz inny język.
No tak, ale stara się być lepszy, przez co może mieć wyższą rangę, dlatego że się stara. I tylko i wyłącznie dlatego.
Ale chyba mu się pomyliło, bo ludzie ustawiają japońskie, koreańskie, ten <laughs> kurwa niemiecki.
No nie.
O kurde, o kurde, bele bole.
O kurde, widzę, że będzie dobrze dzisiaj.
No, jest dobrze. O kurde.
Co jest? Ale mu wysprzęglił tubę.
Ale mu się trzęsie łapa.
Macha tym celownikiem, ty. Co tu się stało?
<laughs> Jetka z nieba spada, widzowie, ty. Ej, jeszcze raz muszę zobaczyć tą jetkę. A, ona zadraftowała, dobra, dobra, no to też mega outplay.
Szkoda, że nie ma dźwięku.
Brąz 2 bym powiedział znowu.
No, ja bym strzelił to samo.
W piku Silver 2.
Piku S2, okej. Czyli czy to jest kobieta, tak?
Nie, chyba.
Okej, to nie. Dobre heady nawet.
No.
O, fajnie ucięty. Te uczcie się od niego.
Tak jest. Oj, tu trochę full auto śmierci, ale ogólnie ja bym powiedział Silver.
Tutaj fart. Ale obejrzę to sobie jeszcze raz.
Silver 2, 3.
Mądrze przeskanował na dźwięk, skanował mądrze na dźwięk. Ja mi się wydaje, że to jest wyższe. To jest Silver 2, Silver 3. Silver 3 powiem.
No.
Silver 3.
Gold 1, no to no, obu go.
Gold 1. No czułem Stitchy, Bambici, podłoga <laughs> 6, 7, 4, 2, 6.
Ale tutaj głową tak w dół jakby uderzył.
No, no. I moje IRL w życiu też tak zrobił, szczerze.
Movement 100. No. 1. Wow!
Ale fart.
TikTok, TikTok flick, TikTok flick. Najpierw normalny head i potem się obraca za siebie.
On dał flika w ogóle po strzale, nie wiem, czy widziałeś.
No tak.
No ładny headyk.
Dobra.
Ja bym strzelił niską rangę, że to były live shoty po prostu i że to jest jakiś brąz 2.
Tak, widać po movemencie, że movement średni.
Brąz 2.
Silver 1 bym powiedział. Piku brąz 3. Ile ty dałeś?
Brąz 2 chyba.
Ale nuta.
Się na YouTube i czerpiemy wiedzę nieistniejącą w tamtym czasie w Polsce. Rok 2012. Nasyceni wiedzą, która przekłada się na nasze efekty i zainspirowani projektami amerykańskimi, postanawiamy stworzyć własny
Co to jest?
Ej, on gra z muzyką i z podcastem jeszcze.
kanał. Pierwszy raz w życiu łapiemy kamerę.
Czy wędka z GMK?
Strzelam brąz 1.
Brąz 2. Kurde. Ja prekrasny.
Po co na Jolanta? Zbyszka! <laughs> Zbyszka!
No brąz 3, no brąz 3.
Silver 1.
Aha, dobra. Dalej. Kto to przyszedł? Czy to na klipie?
No nie tutaj chyba. Na klipie, no.
Aha. Gold 2, Silver 2.
Silver 3.
Daj punkcik dla mnie.
Powiedziałeś Silver 2!
Powiedziałem Gold 2.
Nie, widzowie, nie, nie, nie. Co to kurwa ma być?
<laughs>
To jest Silver... No nie, powiedziałeś Silver 2. Chyba że dajemy sobie po 3. <laughs> To może być wtedy.
No to dawaj po 3.
Ej, dodałbym jedną rzecz, szczerze.
Jaką?
Zrobiłbym tak, że zrobilibyśmy, że kto jest bliżej jeszcze, dostaje jeden punkt.
Okej, okej. E, R. O kur...
Co?
<laughs>
Okej, dwa ładne heady na farcie oczywiście.
Okej.
Wszystko na farcie, kurwa. Wszyscy na farcie strzelają tu. Silver 1.
Brąz 3. Śmieciu.
Dwa punkty. Ale tylko jeden. Zróbmy tak, że kto jest bliżej w momencie, kiedy nikt nie dostaje punktów, wtedy dostaje.
No, o, no właśnie, no właśnie. Zróbmy, że jak nikt nie dostaje punktu, to dostaje jeden punkt ten, kto jest bliżej, no.
No.
Dobra.
No, super. To będzie dobry klip, bo jest 1v4, mało HP.
Ładna jakość.
Wyleczy się, zobaczymy. W ostatniej sekundzie.
Mądrze.
Mądrze. Ale dobra, to są boty. Venemi ten Iso, co on patrzy?
Są boty w enemy, no.
I druga runda.
Mało czasu. I zamiast iść na B od razu, jak wiedzą, gdzie ona jest, to idą na TA nadal.
Przypominam.
O kur...
O kurwa, o kurwa.
<laughs> Rambo.
Co się dzieje? Co?
<laughs> To Sejszka to jest Rambo.
Nie ukrywajmy.
Live shoty brąz.
Iron, tylko jaki? Tylko jaki kurwa Iron?
Nie, no myślę, że aż tak, ja bym powiedział brąz 1.
No widzisz tych przeciwników?
No widzę, ale on mógł mieć w piku brąza 1.
No widzisz tych przeciwników?
Ale nie wierzę, że byłby aż taki, inaczej, że miałby aż tak słabą rangę w momencie, w którym no nie wygląda aż na aż takiego bladego.
Pcino gdzie?
Dobra, ja brąz 1.
Iron 3.
Kurwa mać.
Jest, kurwa. Let's go. Old, dobry jakość.
<laughs> Silver 3.
Ja coś wiem.
1.
Nie, platyna 1.
To ja gold 1 daję.
Debil, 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 jaki kurwa debil.
Ty. A co ty powiedziałeś?
Platyna 3.
No to i tak ja byłem bliżej, więc dostaję punkta.
O ty zapomniałem o tym. <laughs> Po chuj ja to dałem.
Przebieg!
Ale jest zły kolega.
5 sekund 100 metrów. Przebieg 100 sekund w 5 metrów. Kurwa.
Ale tam pruje ta Clove.
O, dobrze, dobrze.
Ojejciu, ten ult to
Widział, że do prawej przecież.
Ale defuj, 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 już pilnowy defuj.
mógł defować, nie? Też tak głupia decyzja trochę, że leci w nich. I ten ult to zmarnowany, no. Dobra, brąz 3.
Ja bym powiedział gold 1.
Dobra.
Punkcik dawaj. Okej, ładnie.
Spoko. Ale duży sens widać. I mało FPS-ów.
Ale lagi. Wydaje mi się, że to jest na jakimś smurfie, tak szczerze.
Mi się wydaje, że nie. No dobra, no.
Daję platyna 1.
Gold 3. O kurde.
Widać, że to jest ogólnie... Jestem pewny, że Moderek dał tu klipa z smurfa, bo przeciwnicy to są boty.
Nie, nie dał, nie dał.
Byłem bliżej.
No wiem.
O kurde. <laughs> Ten omen to jak bot na strzelnicy.
Ten omen.
<laughs>
Ten omen fajny.
On są...
<laughs>
<laughs> No omen fajny, omen fajny.
Dał mu czas.
Dał mu czas. Brąz 1.
Silver 2.
O, folwarr! Wow.
Wiesz, co tu się stało w tym klipie?
Co?
Ach, w dupę.
Co?
No on przeminął czas w momencie, gdzie nie trafił amunicją. Patrz, ma 12 i 31.
Czekaj.
Ma 12 i 31. A i nadal ma 12 i 31.
Co ty gadasz za boty w ogóle, ej?
Dobra, głupoty.
Ej, czekaj, bo odpaliłem jakiegoś klipa.
Myślałem, że mu się zmieniła amunicja.
Najpierw cię ignorują, potem śmieją się z ciebie, później z tobą walczą, później wygrywasz.
14-minutowego klipa ktoś wysłał? To ta pani wysłała nam klipa?
Słowa Gandhiego zdają się idealnie odzwierciedlać sytuację w polskich mediach i rosnącą oglądalność.
I oni zbierają pieniądze. Niezła kurwa reklamę co zrobili, nie?
Nie no, Imo, Gold 3.
Kurde, no nie wiem. Tam jest dużo killi na tym klipie?
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć klipów wysłał, to też za dużo klipów.
Kurwa, no nie, no nie będziemy 9 klipów oglądać, no ale ja bym strzelił diament 1.
No. Gold, gold, gold.
Gold.
No ja bym powiedział Gold 1.
Ja już zgadywałem.
A1, dobra, okej, no ale ile?
No a dawaj od dołu dwa ostatnie bierzemy.
No dobra, to weźmy dwa te najnowsze. No i nowy klip. Ej, co ja mam takiego? Siusiaka ciepłego.
Ej, dobra, to ja się powiem, ale no
Ej, dobra, Lajcio, co ty puszczasz na tej kamerce? To jest AI, to jest AI. To, co Lajcio puścił na kamerce, to jest AI. Nie słuchajcie tego, bo to jest AI.
Diament 1.
No, diament 1.
No, trafiliśmy oboje.
Nice. Ej, szczerze zaję ci punkty tylko dlatego, żeby mieć prowadzenie dalej.
Co?
Jednopunktowe. Bez oglądania go strzelamy, dawaj, ej.
Dobra, strzelam to samo, D1.
Kurde. Silver 1. Ej, ty jesteś trolujesz. Sprawdziłeś przedtem, przyznaj się.
<laughs> No tego sprawdziłem, kurwa. Akurat.
<laughs> Ale updraft.
Daj tu w montażu muzykę taką do montażu, taką, wiesz, o co chodzi?
Tam, jaki masz nick na Discordzie? Nie pożałuję zobaczyć ostatni? No to ja bym powiedział bro, bar, silver 1.
Ja bym powiedział Gold 1.
Jest remis. Jest 20-20.
Ostatni ja wygrałem, nie?
No, 20-20 jest.
Klip z TikToka w ogóle.
Ej, co on ma za tego rozdzielczość? O kurde.
Ale ma lagi, o kurde.
Ale boty trochę w enemy.
Nie, to on ma lagi. Silver 2.
Dobra, brąz 3, no brąz 3. Ty kur... Przepraszam. No moje gratulacje, słuchaj, dałem ci trochę fory, ale i tak gratulacje.
Ale głośno.
No, trochę głośno.
<laughs> No. No Iron 3 jakiś.
Obstawiam Iron 3, no też. Iron 1 w piku, grałem Championsy w 2024.
Iron 1 w piku. Ale ciekawe, czy to jest...
A co to kurwa?
To kurwa jest.
Aha, dobra.
<laughs> Chłop, co on print screena zrobił? On...
No.
Co to jest? Ej, ale przyspieszył, żebyśmy nie czekali całą rundę, to Sigma.
<laughs> Ale nie, ale nawet fragi są przyspieszone, nie?
<laughs>
<laughs> Jak to goofy wygląda, ty.
Nice, nice, nieźle zagrał, okej. No i 4 kile, co ja bym powiedział?
No ale to ja... No ale to...
Szybka rotacja tak zwana na drugi side.
<laughs> Szybka rotacja. Patrz, jaka tu jest zadyma z tym print screenem jakimś, kurwa, on od razu...
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Po co on robił screena?
<laughs> On nagrywanie włączył, ej.
Po co?
To nie był print screen, patrz.
Aha. No dobra, ale to czemu przed montaż ma nagranie?
Bo on ma chyba ustawione, że 5 sekund ostatnich mu nagrywa, jak włączy.
Ma tak ustawione?
Że ostatnie 5 sekund, tak jakby klipa odpalił. Tylko że on nie ma na guzik, tylko ma ten. Że on musi chyba ręcznie to odpalić. Że jak robi jakąś ładną akcję, zrobi killa, to odpala szybko nagrywanie, bo może akcja siądzie.
<laughs> Fajne, fajne.
No ja bym powiedział Iron 2.
Iron 1, Iron 1 strzelam, Iron 1.
To już jest wyżej, to już nie są takie totalnie niskie rangi.
O, to prawda.
Obaj Ace'a.
No, tam dziewczyna go dopinguje, kurde. Dziewczyna patrzy, daj mu. Ładny ace. Ładny ace.
Spoko, spoko. To jest na pewno dużo wyżej niż te wszystkie rangi wcześniej. Ale myślę, że Gold 2.
W piku tak, ogólnie wydaje mi się, że tam...
I teraz na Silvery gra takie, bym powiedział.
Tak, teraz gra na silvery, że spadł z tej rangi. W piku ma Golda 2 albo Golda... Golda 2 ma. Golda 2 to racja, ale teraz, no teraz może mieć takiego Silvera 1, szczerze.
No.
Dobra, klikamy.
Gold 2 plus minus, wtedy pik platyna 2.
Platyna 2 miałeś? I grałeś jak takie gówno?
<laughs> Co ty mówisz?
<laughs> Nie, żartuję, żartuję. O kurwa, Wiktor.
Witor!
Ciasna kicia, maniki, ja pierdolę.
<laughs> Iron 2 bym powiedział.
I mi tak śmierdzi tą platyną jakąś, serio. Śmierdzi mi taką platyną.
Nie, nie ma opcji.
Ja se strzelę, platyna 1, bo czemu nie? Strzelę se platyna 1.
Gold 1.
Kurde, ale byłem blisko. O, dobry hedzik.
Dobra.
Uuu.
Spoko.
A tam nie defuje ktoś bomby?
Właśnie defuje, no. Aha, bo nie wygrał tego.
Clip, captured.
<laughs>
To może być jakieś alt konto, bardzo niskie rangi. I po prostu tak se latał, plus ten Taneo nawczyła. I że to może być w miarę wysoka ranga jak na to, co dzisiaj było.
Mi się wydaje, że za bardzo rozkminiasz.
Może też tak być, też tak może być.
Nie, nie, ja bym powiedział brąz 2, brąz 2 bym powiedział.
A ja bym właśnie strzelił jakiegoś Golda 2.
No dobra.
Golda 2 bym strzelił. Ale ja jestem inteligentny. Ja jestem inteligentny bardzo.
No nice, no słuchaj, gratuluję ci z całego serca, szczerze ci gratuluję, cieszę się twoim szczęściem, słuchaj, naprawdę, cieszę się twoim szczęściem.
Naprawdę?
Nie, kurwa mać, nie.
Dziękuję. A skibidi kur... właśnie wlatuje na rejony. <laughs>
Dobra, <laughs> na czacie nikt nie zgadł tamtego też.
Tylko na... Nie, no dobra, śmieci.
Ej, tam coś poleci, czuję.
To są te brąz lobby. Nie ma info, to to.
Dobra, to co myślicie, widzowie?
No ja bym powiedział brąz 2.
Silver to jest za dużo dla niego, ja bym powiedział brąz 3.
On ma oszukiwanie, on naprawdę cheatuje. <laughs>
<laughs> Smoki ładnie.
Bardzo dużo, bardzo ma małego sensa słuchać, jak myszką jedzie po klawiaturze.
<laughs> Spadł za mapę!
<laughs> To dobra, to akurat fajne. Potencjał na 1000 Valorant Pointsów mi się wydaje też tak.
Ej, no właśnie, chciałem o tym przypomnieć po tym klipie, że najlepszy ten.
No. I Wilczek Jasiu też ma potencjał na to za takiego klipa przyspieszonego. No ja bym powiedział brąz 2 też. Brąz 2 bym powiedział.
No to po prostu był niefart, ja bym powiedział brąz 3 znowu.
Silver 1, dobra, no to nalej.
Okej. Fajna jakość, lubię takie.
Czy ta stronka legit? Tak, ta stronka legit, no to ona dobrze pisze. Nawet czasem jak napiszę, że no cheating, czyli że nie ma cheatowania, to czasem się baguje, no bo tam widać, że widzów pisze ci, nie wiem, 250, a czatersów pisze ci 100. Nie, nie.
No ja nie obejrzałem nawet tego klipa, tak szczerze. To dawaj w ciemno.
No dobra, dobra, to w ciemno.
Ej, i podwajamy, jak ktoś trafi idealnie.
To dobra, dobra.
Silver 3, gold 1.
Gold 1. Silver 1, nice, try dla mnie.
Dobra.
Radiant imo, nie? No brąz 3 bym powiedział.
Ja bym strzelił Silver 1. Kurde, nikt nie trafił, ale jakby teraz ty brąz 3 powiedziałeś.
A co ja powiedziałem? Aha, Xanger.
Kurwa, rangę kliknąłem.
Ej, no ty jesteś Wedo! Ty jesteś rozklekotany!
<laughs> O, misklikiem rangę kliknąłem.
Ej, dobra, nie da się z tym człowiekiem. Przecież chyba 9 na 10 rank. Nie, dobra, może nie bez przesady. 7 na 8 rank, ty powiedziałeś tak, to jest twój starter pack. Ej, dobra, bo ja wiem, co on ma za rangę, bo to mój widz. Ej, dobra, bo to on ostatnio, bo ja pamiętam jego rangę. Ej, dobra, bo k***a klikłem przez przypadek, widzę rangę. Ty to robisz specjalnie, jak nie masz pomysłu na rangę, żeby po prostu krzyczeć.
No bo... No nie, ale jak mam nie mieć pomysłu? Przecież nie obejrzeliśmy klipa jeszcze nawet.
No dobra, dobra, to robimy tego tak, dla rekompensaty, że ja go normalnie zgaduję.
No jak no?
No tak.
Powiedziałem już, jaką ma rangę na głos.
Ja, Pakasti, siema Kinia, witam. Nie powiedziałeś, jaką ma rangę.
No dobra, strzelaj no. Powiedziałem.
Jaką?
Diamenta 2 ma.
No to ja zgaduję, że on ma diamenta 2, widzowie.
<laughs>
Nice, zgadłem. Ale kurde, ładnie strzela. No dobra, no nie dodam sobie tych punktów. <laughs> Poczekaj, zatrzymaj, daj na początek. Widzisz, jak ten klip jest ucięty? W sensie pójdź sobie na chwilę i daj znowu od początku.
No.
Widzisz? On tam full auto napierdolił z tego szeryfa i po prostu dał klipa, żeby wyglądało jak tap. Tam widać nawet dwa naboje obok tej rejskiej, co tu w ścianę przyładował. I tutaj dwa, co...
No.
Te trzy, co...
I trzy przez ścianę, jak pruli do niego, albo on do nich.
Ta. No, no, no. Siema Olek Andrzej, witam. Stary wstał, ale ładne heady.
Niezły fart.
Dobra, Gold 2 w piku bym powiedział. Nie, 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 stop, żartuję, żartuję.
Czekaj, bo ja jeszcze oglądam.
Platyna, Platyna 1.
Plat na 3.
Ascendant 3. Chyba zmienię nick na Mesku, no to dawaj. Meku to jest konto, które rozdaję.
Ja wiem.
Ładny, ładnie tutaj. Spoko bardzo tak.
Wiem, kto to jest chyba.
Śmieciu, nie mów nic. Ja zgaduję, że Ascendant 2.
Ja nie ma opcji, że Ascendant 2, chyba że boostowany, ale zobaczyłem na streamie.
<laughs> Ale ja, a wiesz, że ja odsłoniłem najpierw i potem zgadłem <laughs> też. No dobra.
A ty już oglądasz.
<laughs> Ja jestem w połowie.
3! Cyprian Bambino.
O kurde, ja widzę, że ma internet słaby, to widać, bo tak tego techo lagowało.
No, ma 60 pingu. Trochę z 80.
Dobra, no ja bym powiedział, że Gold 3, Gold.
Ja bym powiedział też, że Gold 3, no.
Bronze 2, nice.
I nagle pikuje.
Afik tam zdenerwowany. Co myślisz, Kamilu, aktualnie o tym?
Spoko ma aima, uważam bardzo, bardzo ładnie strzela.
Daję 600.
Ale nie wiem, tak jakoś, kurde, no mega ładnie gra ten ziomek. Bardzo ładnie gra.
Imo 1. Imo 1 bym strzelił.
Ja bym powiedział Ascendant 2, Ascendant 1. No to jeden punkt dla mnie.
Okej.
<laughs> On już się poddał, już nie próbował tego dobić.
Okej, gold.
Ej, on ma, mi się wydaje, wadę wzroku minus 3 w jednym oku.
O kurde. Ja myślę, że to są live shoty po prostu, wiesz? Mhm.
No.
Live shoty.
Silver 1 bym powiedział.
Ja myślę, że w piku więcej. Ja myślę, że w piku Silver 3 albo Gold 1, ale powiem Silver 3.
Silver 2 w piku, no to po jednym. To jego deadlock mu troluje.
Julia go zabija, okej, zginął od kobiety. O kurwa.
Ja pierdzielę, jakie szoki. Ty. Zauważ jedną rzecz, poczekaj, patrz na streamie, to popatrz to na streamie.
Ten...
Typ tu dostał flesza, kurwa, w enemy, co nie, patrz. I się nie rusza, nie? Oni mają flesza i się nie ruszają.
Mi się wydaje, że to jest Silver 1 i przeciwnicy byli mega szoku, albo no jakiś Silver, ale powiem Silver 1.
Ja bym powiedział brąz 1, piku S1, spierdolę, wiadomo, w ogóle kończę to nagrywanie rank.
No w piku Gold 1, teraz Silver 1, debilu.
Zgadywanie. Aha, bo ty powiedziałeś, co zgadłeś.
Silver 1, nie Gold. Okej, fajny tutaj movement ciałem, o <laughs> ale przeciwnicy, co tu się dzieje?
Ale Gekko tam sobie po prostu broń wyciągnął, nie? Nagle.
On nie spodziewał się, że jego się tak szybko wydupcą, chyba mam wrażenie.
<laughs> On se kostkę oglądał i Vandala, no. No ja bym powiedział, że w piku Silver 1 tu jest.
Ja bym powiedział, że tu jest Gold 1, Gold 3, jeden punkt dla mnie. <laughs>
<laughs> Co? Zbysiu i Nexus will come back, dawaj, Zbysiu.
Dobra. Ale mu wypier...
<laughs> Jo, jakie tu jest full auto.
łopatą. <laughs>
Dobra, Fezzi, Iron 3.
Iron i Iron 2, bez rangi, no to się
Bez rangi. Co ty mówisz? Wow. Ej, dobra, a Diament 3.
Wow. Gold 2.
Platyna 2, dobra, nice.